Sytuacja międzynarodowa. Zaprasza Tomasz Słodki.
Witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu Ernest Zozuń, wieloletni dziennikarz, specjalista od Wschodu, mogę tak śmiało powiedzieć.
Tak, tak, tak. Na wschodzie spędziłem dużo czasu, cztery lata mieszkałem w Moskwie. No i generalnie po tych krajach poradzieckich przejechałem wzdłuż i wszerz.
Rosja użyje broni atomowej?
Nie, nie, mam nadzieję, że nie. Chociaż wszelkie nasze nadzieje ostatnio paliły na panewce, bo wielu z nas specjalistów od wschodu pytano, czy Rosja rozpocznie wojnę na Ukrainie i myśmy mówili nie. Ale w związku z czym ja już w tej chwili się spodziewam wszystkiego i to moje nie wobec broni jądrowej jest bardziej nadzieją niż prawdziwym, prawdziwą analizą przyczyn i skutków, dlatego że wszelkie logiki, które przykładaliśmy na przykład do wojny z Ukrainą w dwa tysiące czternastym roku, kiedy Rosjanie anektowali Krym i wchodzili na Donbas, się nie sprawdziły, w związku z czym teraz przed tą wojną, kiedy mnie pytano, czy będzie ta wojna, ja zawsze mówiłem nie, ale, bo no właśnie, wszelkie logiczne argumenty i wszelkie logiczne układanki, które my sobie w głowach przygotowywaliśmy i wszelkie analizy, które nam mówiły, że to niemożliwe, nagle wzięły w łeb, no bo wzięły, no bo na Kremlu zadecydowano inaczej.
Gdyby tak się stało, że jednak Rosja użyje tej broni, to co się stanie z nami, Polakami? Po prostu zginiemy?
Nie, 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 to nie tak, nie tak prosto. Po pierwsze są różne sposoby wykorzystania broni jądrowej. Jeśli ta broń zostanie wykorzystana punktowo na terenie no, Ukrainy, no to największe szkody poniesie oczywiście Ukraina. No bo gdzieś tam taka bomba atomowa spadnie na jakieś miasto czy na, jakieś, na jakąś okolicę. Co za tym idzie, poczyni określone szkody i zrobi to, co robi bomba atomowa. Tak jak mieliśmy do czynienia z bombą atomową w Hiroshimie czy Nagasaki, zniszczy miasto, plus do tego przyniesie wszelkie te skutki dodatkowe w postaci opadów radioaktywnych, skażenia atmosfery, środowiska i tak dalej, i tak dalej. Te najgorsze skutki, czyli zniszczenie danego miejsca, gdzie spada ta bomba, mają miejsce w tym, w tej miejscowości, natomiast dalej to się rozchodzi na świat jak takie kółka od wrzuconego kamienia w wodę, czyli Radioaktywne powietrze rozchodzi się po planecie, w zależności od tego, czy była to głowica mniejsza czy większa, bardziej lub mniej. W którym kierunku to też zależy od wiatru, jaki zawieje. No i oczywiście wszyscy patrzą w niebo i zastanawiają się, czy pić płyn Lugola, czy nie. No i oczywiście ten opad radioaktywny, czy to skażenie przynosi określone skutki zdrowotne dla poszczególnych krajów, państw, społeczeństw, nad, na które ten wiatr, te, ten opad radioaktywny zaniesie. Ale o wiele poważniejsze są skutki polityczne, bo użycie broni atomowej to już jest rzecz, której społeczność międzynarodowa nie może pozostawić bez odpowiedzi. Niby wojna na Ukrainie nie jest pozostawiona bez odpowiedzi, no ale nasze zaangażowanie jest nasze, znaczy Zachodu czy innych państw w ten konflikt ukraińsko-rosyjski jest pośrednie. W przypadku użycia broni nuklearnej, która jest już ostatecznością w konfliktach zbrojnych, bo po Hiroshimie i Nagasaki nikt czegoś takiego nie robił, no to tutaj już niestety Zachód i społeczność międzynarodowa prawdopodobnie musiałaby się zaangażować bezpośrednio w ten konflikt na Ukrainie, ponieważ niosłoby to zagrożenie eskalacji dalszej i to już niestety eskalacji jądrowej konfliktu w Ukrainie, no i konfliktu międzynarodowego. Więc to są skutki. Możemy się teraz zastanawiać, czy Stany Zjednoczone użyłyby broni jądrowej na, do kontrataku, czy inne państwa użyłyby. Tylko ja bym wolał się w ten sposób nie zastanawiać, bo to mam nadzieję, że do czegoś takiego nie dojdzie. Myślę, że procedury odpowiedzi na taki krok Rosjan w Ukrainie są opracowane przez odpowiednie agendy i w NATO, i w Waszyngtonie. No ale miejmy nadzieję, że nikt ty, tych pieczęci lakowych na tych kopertach nie będzie musiał łamać i tych procedur wdrażać.
Co siedzi w głowie Władimira Putina?
Tego do końca nikt nie wie, ponieważ spekulacje na ten temat są różne. Po pierwsze, czy aby na pewno ta głowa jest do końca zdrowa. Po drugie, spekulacje są różne, jaki ma cel to, co on robi. A po trzecie, spekulacje takie czysto merkantylne zastanawia, to, to mówią o tym, ile on z tego będzie miał.
Ponieważ o Władimirze Putinie mówi się, że jak przestał być oficerem mocno średniego szczebla K G B i znalazł pracę w Petersburgu, tam dostał funkcję jednego z pomocników ówczesnego mera Petersburga, Sobczaka, zajmował się tą stroną, takim był urzędnikiem wydającym pozwolenia na uruchomienie biznesu. No to funkcjonując w tej sferze obrotu miejskiego wtedy, okazało się, że jest to człowiek, który poczuł, że poczuł w sobie pazerność. I podobno z roku na rok ta pazerność rosła, z funkcji na funkcję jeszcze bardziej, z posiadanej władzy coraz większej jeszcze bardziej. W związku z czym to jest pierwszy argument, który się rozpatruje w przypadku tego, co siedzi w głowie Władimira Putina, ile on z tego zamierza mieć i co on z tego zamierza mieć. Drugi argument, ten e, psychiczny, no to właśnie, czy aby na pewno jest on e, zdrowy, czy aby na pewno dwa lata kompletnej niemalże izolacji w trakcie kowida nie spowodowały, że jednak doszło w tej głowie do jakichś psychicznych e, zawirowań, bo patrząc na to, co robi w tej chwili Władimir Putin, jest to kompletnie nieopłacalne dla rosyjskiego biznesu, z którego żył Władimir Putin, bo wiadomo, że ten mógł zarabiać w Rosji wielkie pieniądze, komu władza na to pozwoliła. No i trzeci sposób, trzecie spojrzenie to jest już takie od strony czysto zdrowia fizycznego, ponieważ pojawiają się różne spekulacje na to, czy on jest chory na nowotwór, czy na Parkinsona, czy na coś innego. W związku z czym wszyscy się zastanawiają, na ile ta choroba wpływa na podejmowanie przez niego decyzji i proces, który w tej głowie zachodzi. W związku z czym nikt tak dokładnie nie wie, co siedzi w głowie Władimira Putina. Być może siedzi Piotr Wielki, bo on często się na tego władcę rosyjskiego powołuje i e, wszyscy mówią, że no, nawet by pasowało, bo Piotr Wielki też mówił o scalaniu ziem ruskich, a Władimir Putin też od jakiegoś czasu chce scalać ziemie ruskie. Ale myślę, że powód jest zupełnie inny. Władimir Putin po prostu zatrzymał się w swojej mentalności na etapie, kiedy świat był zarządzany przez mocarstwa.
Ten etap bardzo poważnie się skończył, bo świat nie jest zarządzany przez mocarstwa, a na pewno takim mocarstwem pierwszej kategorii w tej chwili nie jest już Rosja. On być może e, chciałby, ta Rosja była tym drugim biegunem do Stanów Zjednoczonych, ale to już jest dawno nieprawda. W związku z czym wszystkie działania polegają na tym, że on ma cały czas nadzieję, że uda się zorganizować taką umowną Jałtę dwa zero, czy Jałtę współczesną, a, gdzie usiądą, właściwie Krym anektował, więc ma nawet gdzie robić tę Jałtę dwa zero, gdzie usiądą przywódcy największych państw, tak jak to było wtedy w Jałcie, i podzielą świat na strefy wpływów. Ta część należy do Rosji, ta część należy do Stanów Zjednoczonych, ta część należy, wtedy był jeszcze Wielka Brytania, tylko Wielka Brytania już nie jest takim mocarstwem jak wtedy, no ale być może można zaprosić Chiny i Chiny też sobie tam jakąś sferę na globie wytyczą.
Tak.
Tylko Władimir Putin nie zauważył, że świat poszedł o wiele mm, e, kroków, bardzo dużo kroków naprzód i jakby rzeczywistość jest na tyle inna, że już w tej chwili na taki podział świata nie można sobie pozwolić, bo ten świat nie jest taki pozamykany.
No tak, czasy się pozmieniały, rzeczywiście jest wielka globalizacja.
Jest globalizacja, przepływ informacji jest zupełnie inny. Jakby państwa, nagle okazało się, że państwa i rządy bardziej mogą samodzielnie stanowić o swoich sojuszach czy współpracy i tworzeniu grup państw, które mają określone wpływy. To się troszkę rozdrobniło, w związku z czym to już nie te czasy. Plus do tego, no historia pokazała, że taki układ się nie sprawdza.
No nie sprawdził się, tak. Co jakiś czas słyszymy, że gdzieś pojawił się sobowtór Władimira Putina.
A, nie jeden.
Fake, fake newsy, czy rzeczywiście Władimir Putin może mieć sobowtórów?
Wiesz co, niewykluczone, że, że są takie osoby, ale przyznam szczerze, ja będąc podczas mojej pracy w Moskwie, miałem to szczęście, że udało mi się dostać do pulu prezydenckiego. Ja nie pamiętam, żeby tam pojawiał się ktoś fałszywy czy ktoś drugi. Oczywiście ja też, nawet ci najbliżsi dziennikarze nie mają do wszystkiego dostępu. Myślę, że to są bajki. To zawsze się pojawia, pojawiały opowieści o tym, że ktoś tam miał sobowtóra, ktoś tam... No pewno ma gdzieś tam jakiegoś sobowtóra na świecie, bo przecież są nawet takie konkursy sobowtórów, nie?
Tak.
Że ludzie przychodzą prawie tacy sami jak dany, dana postać.
Tak, tak. No ale nie w tych sferach wpływu, w trakcie zarządzania.
Nie, nie. Myślę, że to są takie bajki, które zawsze przy okazji różnych dyktatorów się pojawiają o tych sobowtórach i tam jeszcze innych rzeczach, że ja bym tak bardzo poważnie do tego nie podchodził.
Ostatnio gdzieś dotarły do mnie informacje, że były prezydent Miedwiediew Mówi, że wkrótce on będzie rządził znowu Rosją. Realne, możliwe?
Niemożliwe. Miedwiediew okazał się osobą, która... Nie, po pierwsze zmiana konstytucji powoduje to, że po zakończeniu tej kadencji Władimir Putin ma przed sobą dwie następne. Ponieważ zmiany w konstytucji spowodowały to, że automatycznie wyzerowano wszelkie dotychczasowe, e, dotychczasowy przebieg kadencji prezydenckich. Czyli to ta sztuczka, którą, po którą trzeba było z, Miedwiediew, z Miedwiediewem sięgnąć poprzednio, kiedy po dwóch z rzędu piastowanych kadencjach, na które wówczas pozwalała tylko konstytucja, Władimir Putin musiał oddać urząd prezydenta w inne ręce. A potrzebny był Miedwiediew, który tę jedną kadencję przesiedzi, żeby Putin mógł znowu przyjść na dwie następne kadencje, bo w konstytucji rosyjskiej napisane jest, że nie można dwóch kadencji z rzędu, ale nie dwóch kadencji w ogóle. A więc on posiedział sobie jeszcze, wtedy jeszcze te kadencje były pięcioletnie, teraz czteroletnie, teraz są sześcioletnie, więc Miedwiediew przesiedział te cztery lata i po czym już w, jeg- w czasie jego prezydentury zmieniono konstytucję, żeby te prezydenckie kadencje były sześcioletnie. Po jego prezydenturze przyszedł Putin, który na dwanaście lat. W trakcie rok temu zmieniono, bo w, w pandemii było referendum, zmieniono konstytucję, zerując wszelki przebieg tych, konstytu- tych kadencji, w związku z czym w najbliższych wyborach Władimir Putin może startować na kolejne dwie kadencje bez przerywania a, urzędu. E, więc jeszcze jest dwanaście lat, a wybory są bodajże w przyszłym roku.
Mhm.
No, więc tu nie ma najmniejszej, naj, tu w ogóle nie ma najmniejszej szansy, żeby tu się cokolwiek e, zmieniło. Biorąc pod uwagę zapędy, biorąc pod uwagę jego popularność, no i biorąc pod uwagę również to, jak nędzną postacią jest Miedwiediew. Miedwiediew jest takim umownym misiem, którego posadzono na tronie na tam trzy lata, żeby tron nie był pusty, ale i tak wiadomo było, że on nie będzie rządził. Zresztą pokazał, że nie rządzi, nie umie rządzić, nie umie wykorzystać, nie umie wykorzystać mhm.
No tak, był taką marionetką po prostu.
możliwości, które ma prezydent, dlatego że To, że on został wybrany na prezydenta, dawało mu możliwość, to był szalenie niebezpieczny moment dla Putina. Myślę, że długo myślał, zastanawiał się, kogo na tę jedną kadencję osadzić na, na rosyjskim tronie, dlatego że gdyby Miedwiediew umiał wykorzystać swoje możliwości i to, co daje urząd prezydenta, to on z Putinem wtedy mógł zrobić wszystko.
No ale jest jego lojalnym współpracownikiem.
No albo jest człowiekiem, który jest tak przestraszony i tak kompletnie nie ma, nie potrafi zgromadzić wokół siebie jakichkolwiek grupy wsparcia, że jest na tyle bezpieczny, że można mu nawet taką funkcję, która jest szalenie niebezpieczna, powierzać.
Powierzyć. A gdyby Putin umarł albo ktoś go zabił, to co by się stało w Rosji?
No tego się, myślę, należy obawiać najbardziej, dlatego że tam układ jest w tej chwili taki, jak w takim gotyckim sklepieniu. Czyli jest ten kamień na samej górze, że jak się go wyjmie, to wszystko się wali. I tutaj byłoby podobnie. Jak wyjąć by ten kamień na samej górze, to to wszystko, cała ta struktura się zawali. Z tej prostej przyczyny, że nic by nie spajało, a konkurencja, a nie ma następcy, który mógłby tę strukturę podtrzymać i utrzymać. W związku z czym ona by się zawaliła. Po pierwsze w walkach o wpływy, a po drugie Rosja to jest cały czas kraj, nawet bez tych wojen, które zaczęła, bez tej wojny w Ukrainie, to jest kraj, w którym wewnątrz jest sporo naprężeń. Tam są różne narodowości, różne religie, różne strefy wpływów. Mamy Czeczenię, która no, w tej chwili zasypy, problem z Czeczenią zasypywany jest pieniędzmi. A Kadyrow dlatego jest lojalny, bo dostaje miesiąc w miesiąc określoną sumę z, z centrum. Są jeszcze inne państwa, republiki, republiki, no w tej chwili to są kraje federalne, obwody, które mają swoje inne interesy, które w tej chwili udaje się tym układem scalać, ale czy udałoby się po zmianie, po, po tym jakby zabrakło Putina, to scalić? Boję się, że nie.
Oligarchowie, którzy także gdzieś tam w jakiś sposób są uzależnieni od tego, co dzieje się na Kremlu, także myślę, mogliby poczuć swoją siłę. Nie wiadomo, jakby się zachowała cała, wszystkie służby związane z wywiadem F S B, czyli dawnym K G B i, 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 i różni tego, tego, z tej strony ludzie. Nie wiadomo, jakby się zachowali politycy, którzy gdzieś tam swojego czasu przez Putina zostali źle potraktowani, a jednak gdzieś cały czas siłę swoją mają. Więc myślę, że odbyłaby się niemiłosierna walka o władzę <clears throat> z niewiadomym końcem. Nie wiem, czym by się to... Czasem złośliwi publicyści rosyjscy, jak komentowali manifestacje, na których krzyczano Rosja bez Putina, no to pytali, ale z kim?
Mhm.
Jak bez Putina? No i tutaj już odpowiedzi nie ma, bo nie ma póki co żadnego na tyle silnego lidera, który by mógł w to miejsce wejść.
Bardzo dziękuję za rozmowę o sytuacji międzynarodowej. Ernest Zozuń, dziennikarz.
Głównie rosyjskiej rozmawialiśmy.
No tak, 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 ale w programie Sytuacja Międzynarodowa. Dziękuję bardzo, Ernest Zozuń.
Dziękuję.
Sytuacja międzynarodowa. Zaprasza Tomasz Słodki.